O kurwa. Błyska się? O kurwa, burza chyba idzie, wiesz?
Kurwa, znowu je.
Nie, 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 nie.
Julio.
Błyska się.
Da, w się
Ewidentnie.
Ja wtedy jestem najbardziej podniecony.
A ona ci Ale mówi ci jak serio?
Ale wiesz, że na przykład ona mi... Tak, a wiesz, że mi, wiesz, że mi na przykład podczas seksu pluje do buzi?
Trolujesz. No i zajebiście.
To ja, mnie to Nie ma, nie ma niestety.
A ma fiuta?
Ale, no ale tak jest.
Bo najlepiej jest jak tak pluje na fiuta i potem ustami.
Ale to dobra, ale to...
Jak na przykład masz tak nie, na pleta i się tak rozprowadza ustami.
Wiem. Wiesz co, nie, ale wiesz co jest najlepsze? Jak ona jest, chłopie, cała w ślinie, chłopie, jak mi robi na przykład loda, chłopie. I to chłopie, no cała, chłopie, po nosach upierdala w ślinie i...
To było po moim wyjściu ze szpitala, jak byłam na mocnych lekach i...
Nie oglądaj tego streama, Kiniula, błagam cię.
To nie...
Cały magazynek ja nie zabiłem, kurwa. Nie wiem, co się dzieje ze mną w tym CS-ie.
Blisko. O kurwa!
O kurwa mać!
Ruina i jedynka.
Ja pierdolę! Ale kurwa boss!
I teraz cisza, teraz słucham. Halo?
Czego ty się wydzierasz, ty debilu, tak? Tu okna, telewizor gra i cię słychać, jak ryczysz. Czego ty się tak wydzierasz na całą wieś, ty debilu?
Bandura mi wysłał 700 zł i zrobiłem box stop dla niego.
No jest, żeby się... Nie, ty za książkę się głąbie bierz. Książkę, bo ci zaraz wyłączę to. Dosyć tego. Książkę i masz wyłączyć.
Jasne, jasne, już idę. Biorę książkę.
No nie, słuchaj, słuchaj, nie jasne, jasne, gnoju jeden. 2 godziny jeszcze i odłączasz Internet.
Dobrze. Dobrze. A...
Sperma! Wielkie rozdzielone cipsko!
Kurwa debilu, zapomniałem, że jesteśmy na Discordzie! Myślałem, stary, że jakiś wirus mi się wjechał do kompa!
Pięć do mordy? A gdzie ona jest?
Tyle wyniosłaś z tych swoich filmów pornograficznych. Najlepiej zwalić na kogoś, prawda?
Ej, chodź, zobacz to, zobacz to, zobacz to.
No. Chciałam zobaczyć.
Słuchaj, słuchaj, słuchaj.
Kurwa, chuja się zjebałeś.
Słyszałaś to? Dobrze, co?
Kto to mówi, ty szmato? Jak ty jedyne co umiesz to drukowanymi literami.
Ty to masz buty na rzepę i lewego na prawy zakładasz, więc zamknij ryj. Matka ci skarpetki ubiera, jak wstajesz rano. Rozjebany umysłowo śmieciu.
A ciebie ojciec karmi śmieciu jebaną łyżeczką.
No.
Zamknij pizdę.
Idź k***a, idź starego podlej. Do niczce k***a za nie. Zamknij mordy mnie w kur...
Nie, ale mnie denerwuję po prostu.
No. Wyczep starego z tej torby to
No to samo mogę powiedzieć.
<laughs>
Co jest mocno?
Co?
Co to było, kurwa? Co on robi?
No chłopie, siedzę se kulturalnie.
Ej, gorąco mi na realu i ściągam kurtkę w grze i od razu mi jest chłodniej. Kumasz? Jaki to jest łeb zjebany? Jaki to jest skurny łeb, czy nie kumasz? Normalnie mi już lepiej. Nie, ale to działa na psychikę, bo siedzę gorąco mi i jeszcze mi że ta postać jest w kurtce zimowej, a teraz już jest, wiesz, czuję ten powiew powietrza.
Wyobraźcie to sobie, pociągi. Ktoś nas skurwi, ty, do wagonu, wywózka i na bana, i na bana. Jakiś nie wiem, cheater. Do wagonu, na bana go wywozimy, koniec.
Julio, uwierz, że jesteś dla mnie kimś więcej niż kolegą i chcę ci to udowodnić.
Cały mnie.
Dobrze, Julio.
Obywatelu, proszę się zatrzymać. Obywatelu. Se dobiegłeś. Dobra, sięgał po broń, sięgał po broń! Sytuacja kontrolowana.
Zobrazuj, przestaw Samirowi, jakbyś rana robił na Tiny Rascals, jakbyś gadał teraz.
To tak?
No, dawaj.
No co to kurwa, podbiegam, od zajebano cipkę i mówię do niego tak. To mi teraz skurwysynu i to teraz kurwa, i to teraz to mi się skurwysynu, to teraz ty.
Dobra, żadnych ran na pół, aż nie będzie zębów.
I co on kurwa sobie pomyśli?
Chodź Adrian na stronę, ty się dwoja nic nie martw, wszystko załatwimy, jeszcze będzie wynagrodzenie.
Jestem jakiś idiotą jebanym kurwa.
Dobra, kto dał się złapać?
To wszystko, to Julio kazał mi zostać Kurwa, wy mnie zostawiliście kurwa z jakimś autem dodjebanym.
A kto się dał złapać? Dobra.
Poczekaj!
Skąd koszulka?
Z dupy kurwa, poczekaj!
I to możecie Katarzynie wysłać, nie?
Tak gadasz, że możecie to Katarzynie wysłać, potem mi spamują tym Mega shot, Remek, mega shot.
Na razie wronek nie... Oni dół są, przecież Feniks jeszcze jeden.
Paweł, niu, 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 niu! Pawełku!
Halo?
Ty, przy tartaku wielka plantacja marihuany.
No to se zobacz, patron.
Ja ale jesteśmy na dachu, ej, tu jeszcze nie byłem, wejdźmy tu poobserwować gwiazdy. Nie no, zajebiste miejsce.
A może ja mam jakiś łeb szerszy?
<laughs> Może, może.
O! Next!
Super, to jest seksowny gnojek.
Oh my god!
Niemożliwe, stary. <laughs> Poczekaj, bo aż musiałem podjechać, aż mnie zapiekło kurwa w klatce, nie? Zaraz to zweryfikuję. A, kurwa, dobra, wystraszyłeś mnie, ty rozjebany debilu.
Kurwa, kocham cię.
<laughs> Ale jak mnie zwabił do kompas, kurwa. Ej, ale, ała, aż mnie normalnie mnie zapiekło w klacie, nie?
Moimi przyjaciółkami jest moja siostra, bo nie ma wyboru. Moja kuzynka, bo też nie ma wyboru. No i Nawcie. Nawcie bym uznała za przyjaciółkę. Bo mieszka w Hiszpanii, więc się z nią nie widzę często.
Pociąg Intercity Cegielski ze stacji Kraków Główny do stacji Poznań Główny wjedzie na tor 7 przy peronie trzecim. Pociąg objęty jest obowiązkową rewelacją miejsc, wagony 1, 2 znajduje się na początku składu pociągu. Wagony 3, 4 w środku składu pociągu. Wagony 6, 7, 6 na końcu składu pociągu.
Marcin, słyszysz, co oni tam
Prosimy zachowywać ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Łapie, kurwa, złapie! Błagam was! Ja dole, panowie!
Mam sentyment, tak? Sentyment? Uhu! Old Maciel, aż 5 widzów na rajdzie, skurwysyn.
Ale byliśmy też. Oj, oj, oj. Oj.
Këtë e vërteton më së miri ekzistenca ndër vite.
Co ty powiedziałeś? Co on powiedział?
Że Iga.
Fajna ma te dupsko. Ciekawe jaką ma pipę, czy ma taką bułeczkę, k***a, czy rozklapiochę. Nie no, dzisiaj muszę konia zwalić, bo...
O kurwa, Adrian!
O kur...
Ja pierdolę!
Ej, wyjedziesz, wyjedziesz, wyjedziesz.
Nie wyjadę.
Masz 15 lat i kurwa 120 kilo, bo siedzisz przed komputerem, wpierdalasz kurwa próbki, bo stara nic nie gotuje, bo jest zajęta kurwa robieniem kariery, bo że się kurwa urodził z nienacka, bo ci nawet nie planowali, ty kurwa śmieciu, to musisz teraz zapierdalać jak za trzech kurwa. I się tobą nie interesuje w ogóle, to wpierdalasz, jesteś otyły kurwa i umrzesz kurwa niedługo na jakąś kurwa, jakiś kurwa chuj to. Żyły ci się zablokują tym tłuszczem kurwa i będziesz miał.
Ej, dobra!
Cio, cio teraz?
Wronek.
Cio?
Do Billy'ego.
Tak.
Twoje 20?
Moje 20, moje 20 to bez.
No, tu otworzył drzwi tu. Gdzie? Po prawej. Dwa, tak? Tu po prawej. A widział nas? Tak. Wyszedł, wyszedł, wyszedł stary, zobacz, że jest otwarte do ogrodu. Do ogrodu jest otwarte drzwi.
Chcesz zbić szybę?
Głową!
Jak głową?
Ej, otwieram.
Zamknięte jest.
Czekaj. Co jest?
Spróbuję. Czekaj.
Nie, nie mogę. Mogę. A! Debilu je...
Przybo chyba. Za przybo albo na przybo, na przybo.
Tysiąca dolarów.
No właśnie nie wiem, czy mam.
Zrobiłem dwa.
Bo mi nie dał tego dowodu.
Stało? Słuchaj, dostałem w kamzę i w tym momencie wyciągnąłem telefon, odpaliłem pewną stronę, postawiłem dolary, z 1000 dolarów mam ich 12 koła, kumasz baby, nic mnie nie boli, jestem nowonarodzony. Pierdolę to.